W Norwegii jest prawie czterdzieści tysięcy nieobsadzonych etatów. Największy deficyt w służbie zdrowia i zawodach technicznych. Takie dane wynikają z najnowszego badania Norweskiego Urzędu Pracy, który przeprowadził ankietę wśród ponad jedenastu tysięcy norweskich firm. Wyniki pokazują, że największe zapotrzebowanie istnieje na osoby z wykształceniem średnim posiadającym certyfikaty w zawodach związanych z mechaniką. Partnerem kanału jest Multinor, który pomoże Ci załatwić wszelkie formalności w języku norweskim. Poza tym może to być również Twoja wygodna platforma do wszelkich tłumaczeń dokumentów. Czyli reasumując, załatwisz i urzędowe sprawy w Norwegii, i w zasadzie wszystko również przetłumaczysz. Oczywiście online zespół ekspertów zadba o szczegóły i wyjaśni to, co dla Ciebie jest niejasne. Bez stresu, za to wygodnie multinor kropka n o. Mechaniką i maszynami, czyli głównie chodzi tu o mechaników, operatorów maszyn czy na przykład spawaczy. Łącznie brakuje prawie siedemnaście tysięcy takich pracowników. Równocześnie, mimo trudnego okresu w budownictwie, nadal brakuje osób w tej dziedzinie. Ponadto wyraźnie widać brak personelu medycznego. Kolejną grupą pracowników, która chętnie zostanie przyjęta w Norwegii i przez norweskich pracodawców, są oczywiście pracownicy służby zdrowia, w tym oczywiście pielęgniarki. Także praca jest, pensje są, ale wydatki niestety też są. Aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, kliknięcia dzwona, wyrażenia swojej opinii w komentarzu lub nawet na udostępnieniu materiału dalej. Dzięki. Tak się składa, że pracujesz w Norwegii. I tak się może niestety czasami zdarzyć, że się rozchorujesz, a czasem nawet bardzo. I tak się może niestety zdarzyć, że będziesz potrzebować opieki szpitalnej w Polsce. Mam nadzieję, że nie wiesz, jak są tam długie terminy oczekiwania na start leczenia z N F Z, ale powiem Ci króciutko, że giga długie. I tu naprzeciw wychodzi Ci LUX MED i ich ubezpieczenie szpitalne LUX MED, pełna opieka. I teraz też króciutko, ale o plusach. Start leczenia w ciągu trzydziestu dni od złożenia wniosku. Do wyboru masz ponad grubo sto szpitali i samemu wybierasz, do którego chcesz pojechać. No i oczywiście najważniejsze, nie ma górnej sumy ubezpieczenia. Ubezpieczenie szpitalne LUX MED, pełna opieka, polecam, pozdrawiam. Wiara w ożywienie gospodarcze w Norwegii słabnie. Cła Trumpa prowadzą do wzrostu niepewności i większych oszczędności, a optymizm zamienił się w pesymizm. Według barometru oczekiwań przygotowanego przez Finance Norway spadek wiary, że lepsze czasy nadejdą, dotyczy obu płci, wszystkich obszarów Norwegii, wszystkich dochodów i grup wiekowych, a także poziomu wykształcenia. Barometr mierzy oczekiwania norweskich gospodarstw domowych dotyczące ich własnych budżetów i gospodarki całego kraju, całej Norwegii. Bank Centralny podjął w zeszłym tygodniu decyzję o utrzymaniu głównej stopy procentowej na niezmienionym już od długiego czasu poziomie cztery i pół procent. Decyzja o odroczeniu obniżki stóp procentowych, której spodziewano się w marcu, również mogła mieć wpływ na wyniki badania. Dodam, że ogłoszono jednak, że obniżka stóp procentowych jest prawdopodobna w ciągu roku. Także tak. Vinmonopol, czyli norweski monopol alkoholowy, po raz trzeci zdobył pierwsze miejsce w badaniu satysfakcji klientów. Osiągnął rekordowy wynik osiemdziesiąt siedem przecinek cztery punktu. To najwyższa nota w historii tego badania. W badaniu wzięło udział dokładnie cztery tysiące siedemset osiem konsumentów, którzy ocenili sto pięćdziesiąt siedem firm z trzydziestu pięciu branż. Vipps, popularna w Norwegii aplikacja płatnicza, zajęła miejsce drugie z wynikiem osiemdziesiąt sześć przecinek sześć. Natomiast trzecie zaszczytne miejsce na pudle przypadło firmie Flytoget, operatorowi szybkiej kolei na lotnisko, która uzyskała osiemdziesiąt pięć przecinek osiem punkta. Na przeciwnym biegunie znalazła się znana i lubiana marka Tesla, która pomimo stabilnego poziomu zadowolenia z produktu odnotowała znaczny spadek lojalności klientów, tracąc aż szesnaście punktów względem roku poprzedniego. Eksperci wskazują, że może to być efekt burzy wokół Elona Muska i zmian w polityce firmy. Niemożliwe to jest. A także pogorszenia dostępności serwisu lub rosnącej konkurencji na rynku pojazdów elektrycznych. Więcej pijanych pasażerów linii lotniczych. Liczba pijanych pasażerów powodujących zamieszki na pokładzie wzrosła ponad dwukrotnie w porównaniu z okresem sprzed pandemii. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zarejestrowano sto dziewięć takich incydentów, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym liczba wzrosła do dwustu dwudziestu ośmiu takich incydentów. W raportach linii lotniczych pojawiają się informacje o przemocy, podżeganiu czy pluciu. Linie lotnicze szkolą pracowników, jak radzić sobie z takimi incydentami, z takimi osobami, które wypiły zbyt dużo. Urząd Lotnictwa Cywilnego podkreśla, że trzeba uświadomić ludziom, że picie zbyt dużej ilości alkoholu może mieć poważne konsekwencje. Jest to moim zdaniem niemożliwe. To są jakieś bzdury i szarganie dobrego imienia pasażerów pijących alkohol w lotniskowych toaletach czy w ukryciu pomiędzy fotelami już w samolocie. Nowe dane opublikowane przez Norweską Federację Motoryzacyjną pokazują, że mimo ogólnych wysokich kosztów posiadania samochodu, pojazdy elektryczne są obecnie najtańszym wyborem dla norweskich kierowców. Roczna oszczędność w porównaniu do diesla może wynieść nawet dziewiętnaście tysięcy koron rocznie.
Różnice wynikają głównie z niższych kosztów paliwa, serwisu i opłat drogowych. Głównym kosztem posiadania samochodu jest jego utrata wartości, która często przewyższa inne wydatki, takie jak ubezpieczenie czy paliwo. W przypadku nowych pojazdów elektrycznych klasy rodzinnej miesięczny koszt posiadania wynosi około dziewięć tysięcy koron, podczas gdy na przykład diesla to dziesięć tysięcy, prawie jedenaście tysięcy koron, bo dziesięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt osiem N O K. Oszczędności te są szczególnie widoczne w dłuższej perspektywie, zwłaszcza gdy uwzględni się niższe koszty eksploatacji i serwisu. N A V zaleca kierowcom rozważenie zakupu używanego samochodu elektrycznego, co może dodatkowo zmniejszyć koszty związane z utratą wartości pojazdu. Ponadto wybór mniejszego i bardziej ekonomicznego modelu może przynieść dalsze oszczędności w zakresie ubezpieczenia i finansowania. No to co? No to se kup. Za kilka lat nie będzie można już wypełnić kuponu loterii państwowych przy użyciu długopisu czy na przykład markera i okazać go w punkcie sprzedaży. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku gra będzie możliwa wyłącznie za pośrednictwem kanałów cyfrowych. Jedną z osób, która uważa, że sytuacja jest zupełnie beznadziejna, jest polityk F R P Bart Hoksrud. Może to mieć poważne konsekwencje w wielu miejscach, mówi pan Bart. Gdy granie będzie możliwe wyłącznie cyfrowo, wpłynie to na około sześćset tysięcy osób, które nie korzystają z internetu. I mówiąc to, domaga się odpowiedzi od ministra kultury. Ja się dołączam do tego i dopytuję, czy nie można również przywrócić miejsc pracy dla osób wykuwających miecze, czy osób zajmujących się na przykład repasacją pończoch. Rada Gminy Agder proponuje zakaz sprzedaży napojów energetycznych w szkołach średnich, chcąc poprawić dietę uczniów. W propozycji stwierdzono, że w żadnych szkołach nie powinny być sprzedawane popularne energetyki, a szkoły powinny w jak największym stopniu stosować się do zaleceń żywieniowych Norweskiego Urzędu Zdrowia. Oznacza to zdrową żywność, taką jak, i tutaj pojawia się cytat, chleb pełnoziarnisty, owoce i warzywa. Czyli nic do picia już nie będzie? No dobra, tu sobie troszeczkę żartuję, ale jak wiadomo, energetyki to syfek i lepiej jak jest ich mniej, bo kawa jednak jest lepsza i zdrowsza. Decyzja w sprawie zostanie podjęta jeszcze przed latem bieżącego roku. Coraz więcej ludzi decyduje się na zawarcie związku małżeńskiego i to wielokrotnie. Ponad osiemset osób zawarło go po raz trzeci, czwarty lub nawet piąty. Nowe dane Norweskiego Urzędu Statystycznego pokazują, że w ubiegłym roku odnotowano boom ślubny. Zawarto dwadzieścia jeden tysięcy małżeństw. Dane pokazują, że w zeszłym roku aż osiemset trzydzieści dziewięć i mężczyzn, i kobiet zawarło związek małżeński po raz trzeci, czwarty lub piąty. Co ciekawe, niektóre osoby za każdym razem biorą ślub z tą samą osobą. No i co? No i cyk. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego środowego poranka. Zresztą tak samo jak i czwartkowego. Trzymajcie się, dzięki, cześć.